Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie iPhone 17. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy sobie w dół do zakładki ogólne. Następnie musimy znaleźć zakładkę klawiatura i tutaj wybieramy na samej górze klawiatury. Teraz dodaj klawiaturę. Tutaj szukamy języka, jaki chcemy sobie dodać. Wybieramy go i on już się dodaje do naszej listy klawiatur. Możemy tak dodać ich więcej. Gdy już mamy wybrane języki klawiatur, wychodzimy sobie i włączamy klawiaturę, na przykład w przeglądarce. Teraz za pomocą globusa zmieniamy się między językami klawiatury. Po przytrzymaniu tego globusa możemy wybrać sobie listę, z listy języków, jakie mamy wybrane. Nawet mamy klawiaturę emoji. I wybieramy sobie ten, który jest nam potrzebny. Lub właśnie za pomocą tego, naciskając. Jeżeli chcemy usunąć języki z klawiatury, ponieważ nie są nam one potrzebne i nam tylko wadzą, przechodzimy właśnie z powrotem do tej opcji, gdzie wybieramy opcję edytuj. Tu naciskamy na minusik i wybieramy opcję usuń. Natomiast jeżeli chcielibyśmy przestawić te języki w liście, musimy sobie poprzestawiać je, przeciągając za te kreski. Jeżeli tak zrobimy i zatwierdzimy, teraz po przejściu do klawiatury będziemy mieli inny układ właśnie tej listy. Oczywiście można tutaj usunąć wszystkie klawiatury, może zostać tylko jedna, ta, która będzie właśnie aktywna. Nie możemy usunąć wszystkich klawiatur. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!